Cześć, nazywam się Wiktor Wieczorek, witam Cię na mojej stronie internetowej. Strona survival.k9.pl powstała po to, aby w prosty i zrozumiały sposób pokazać Ci, jak możesz poradzić sobie w trudnych sytuacjach, w miejscach, w których będziesz zdany tylko na siebie i swoje umiejętności. Tematyczne działy zostały poświęcone ważniejszym aspektom sztuki przetrwania, dzięki czemu będziesz mógł łatwo poruszać się po stronie i zapamiętasz przydatne informacje. Zapraszam do obejrzenia filmów i zdjęć z moich wypraw w dziale multimedia. Na stronie znajduje się także dział Tropiciel, w którym zawarte są informacje na temat studenckiej organizacji survivalowej. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, w dziale Kontakt znajduje się adres mojej poczty elektronicznej. Mam nadzieję, że strona pomoże Ci spojrzeć na tą trudną tematykę z pokorą i odpowiedzialnością. Pozdrawiam, Wiktor Wieczorek.